Karta bezprzewodowa Edimax EW-7711MAC to idealny sposób na rozszerzenie możliwości Twojego MacBooka o dostęp do szybkich i wydajnych sieci standardu AC i niezakłóconego pasma 5 GHz. Nowa karta pozwala na nawet trzykrotne przyspieszenie Twojej sieci bezprzewodowej. Dzięki stylowemu i kompaktowemu wyglądowi Edimax EW-7711MAC idealnie pasuje do Twojego MacBooka. Łączność w paśmie 5 GHz to doskonały wybór dla przesyłania dużych plików, gry online, oglądania filmów lub innych wymagających zastosowań. W takich przypadkach pasmo 2,4 GHz jest po prostu zbyt obciążone. Dzięki miniaturowej obudowie nie musisz też przejmować się kartą podczas przenoszenia komputera. Po prostu zostaw ją podłączoną. Już dziś wzbogać swój MacBook o łączność w standardzie 802.11ac i ciesz się wysoką wydajnością transmisji w sieci bezprzewodowej. EW-7711MAC to karta stworzona dla Maca. Szczegółowe informacje www.edimax.pl.